Panie brygadierze, dowódca uroczystości młodszy kapitan Brach melduje gotowość funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Namysłowie do uroczystych obchodów Dnia Strażaka.
Miło mi jest powitać na naszej uroczystości zastępcę polskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, starszego brygadiera Marka Matczaka, księdza kapelana młodszego brygadiera Józefa Urbana, księdza kapelana naszego powiatu Krzysztofa Szczecińskiego, proboszcza parafii pod wezwaniem apostołów świętego, świętych Piotra i Pawła w Namysłowie księdza Henryka Jacaka. Witam panów Juliana Kruszyńskiego, starostę namysłowskiego, Andrzeja Spóra, wicestarostę namysłowskiego, Romana Półrolniczaka, przewodniczącego Rady Powiatu Namysłowskiego, Krzysztofa Kuchczyńskiego, burmistrza Namysłowa, Andrzeja Galę, wiceburmistrza Namysłowa, Jarosława Iwanyszczuka, przewodniczącego Rady Miejskiej w Namysłowie, panią Barbarę Zając, wójt gminy Pokój, panią Barbarę Bednarz, wójt gminy Świerczów, panów Zenona Kotarskiego, wójta gminy Domaszowice, Bogdana Zdyba, wójta gminy Wilków, nadkomisarza Wojciecha Augustynka, komendanta powiatowego Policji w Namysłowie, brygadiera Andrzeja Kwiatkowskiego, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Brzegu. Serdecznie witam prezesów zarządów oddziałów powiatowego oraz oddziałów gminnych Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej oraz druhów ochotników naszego powiatu. Witam prezesów, dyrektorów, szefów i przedstawicieli firm i instytucji, których nie wymienię wcześniej i których równie serdecznie dziękuję, którym równie serdecznie dziękuję za przybycie. Witam emerytów służby pożarniczej oraz strażaków, pracowników tutejszej komendy. Nie mogę nie powitać najmłodszego strażaka na, na naszej uroczystości, druha Mateusza Sameresa, dla którego marzeniem życia jest bycie strażakiem i w strażackim mundurze stanąc razem z nami. Dziękuję Ci za przybycie. Miło nam także, tak, że tak wiele osób zaszczyciło naszą uroczystość. Drodzy strażacy, szanowni Państwo, jak w każdym środowisku, to taki z naszych strażackich szeregów w ostatnim okresie odeszli na wieczną służbę strażacy, emeryci naszej komendy oraz strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnych naszego powiatu. Symboliczną minutą ciszy uczcijmy pamięć zmarłych strażaków.
Szanowne panie i panowie strażacy, szanowni druhowie, drodzy państwo. Jak co roku obchodzimy święto wszystkich strażaków, zarówno zawodowych, jak i ochotników. Jednak w tym roku uroczystość z okazji Międzynarodowego Dnia Strażaka i święta patrona strażaków świętego Floriana zyskało szczególny charakter. Świętujemy bowiem dwudziestą rocznicę powstania Państwowej Straży Pożarnej. Zasług strażaków nie sposób przecenić. Świadczy o tym estyma, jaką ta służba cieszy się wśród Polaków. We wszystkich badaniach, wszelkich rankingach Straż Pożarna wskazywana jest jako instytucja budząca największe zaufanie i poważanie społeczne. Tego serdecznie wszystkim Wam gratuluję. Drodzy strażacy i druhowie, to zaufanie, jakim się cieszycie, to jest chyba największa nagroda za Wasz codzienny trud i poświęcenie. Dajecie nam poczucie bezpieczeństwa i świadomość, że możemy na Was polegać w trudnych chwilach i również tych tragicznych, gdy zagrożony są nasz dobytek, ale również często i życie. Bycie strażakiem to nie tylko zawód, to powołanie. Jest się nim zawsze i wszędzie, bez względu na okoliczności. Przykład takiej chwalebnej postawy mieliśmy zaledwie kilka dni temu, kiedy w jednej z naszych podnamysłowskich wsi dwoje strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej w Siemysłowie udzieliło skutecznie pierwszej pomocy osobie, która zasłabła podczas mszy w kościele. To postawa godna najwyższego szacunku i godna naszej wielkiej wdzięczności. Dziękuję jeszcze raz. Wasza służba to nie tylko pomaganie. Macie swój znaczący udział w życiu naszej społeczności lokalnej. Strażacy ochotnicy są często kreatorami życia kulturalnego i społecznego na terenie wsi. Z kolei na zaangażowanie naszych namysłowskich strażaków można liczyć zawsze w przypadku organizacji wydarzeń o charakterze patriotycznym, o charakterze społecznym. Wspólnie z mieszkańcami całego powiatu serdecznie dziękuję za zaangażowanie, poświęcenie i za to, że zawsze można na Was liczyć. Jednocześnie Z pełnym uznajem, uznaniem gratuluję tak wspaniałego jubileuszu. Życzę Wam wielu lat w niezawodnym zdrowiu, pomyślności w życiu osobistym i satysfakcji z wypełniania ważnej społecznej roli. Niech młodzi, biorąc przykład z Waszej postawy, ochoczo wstępują w szeregi Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych. Niech święty Florian prowadzi Was przez kolejne lata służby i przyczyni się do spełnienia wypowiedzianych życzeń. Panie komendancie, panie i panowie strażacy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Namysłowie. Przyjmijcie proszę z okazji waszego jubileuszu dwudziestolecia istnienia Państwowej Straży Pożarnej prezent w postaci dofinansowania zakupu sprzętu dla Powiatowej Komendy Państwowej Straży Pożarnej w Namysłowie. Niech będzie to świadectwo naszej, mam nadzieję, mam na myśli całą społeczność powiatu namysłowskiego, wdzięczności i szacunku dla waszej pracy. O wręczenie czeku poproszę wicestarostę Andrzeja Spóra i przewodniczącego Rady Powiatu, pana Romana Półrolniczaka. Dziękuję za uwagę.
Panie komendancie, koleżanki i koledzy strażacy, pozwólcie, że czek, skromną kwotą trzech tysięcy złotych przekażemy w imieniu społeczeństwa powiatu namysłowskiego na ręce komendanta yy, Krzysztofa Gacka i mam nadzieję, wierzę w to, że będzie to zaczyn, będą to drożdże do powiększenia waszej skarbonki przez wielu, wielu przyjaciół, których państwo macie na terenie powiatu. Panie komendancie, serdecznie przekazuję i przyłączam się do życzeń, które moi poprzednicy przekazali. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie włodarzom naszego powiatu.